Wojtek, a dziś nagrywamy odcinek, w którym będę otwierał dwadzieścia dziewięć nowych rzeczy. Z tego co sobie Colta wymaksuję. Okej, Jessie. Jest dobrze. I otwieramy. Tego jest dużo, ale to nic, ja lubię. Nic. O, Penny. Fajnie. Chciałbym legendę. Sorry, że jestem cicho, ale jestem podekscytowany, że mam tyle skrzynek. Długo się wczytuję. Megaboxes. Szóstkoxes. Nani! Jest dobre. Dobrze. Ja mam już gemów. Poko. Jest świecąca jeszcze jedynka. I Barley. Mam takie świecące dwójki. Liczę. Do Nani. Bo w końcu to nasz najlepszy zadymiarz. Nie wiem, czemu mi się głos wycisza, jak mam nagrywanie. Skoro to jest pułkownik Ruffs, no to to musi być pułkownik Ruffs. Nie? Gale! To będzie dobre konto, coś tak czuję. I to jest dobrze! Jak się cieszę. Ale za bardzo się nie cieszę, bo te postacie sam miałem, nie? Na Wojtek. I mam.
Z legendy, no to się cieszę. Chromotyk to samo co legenda. Tak w ogóle, no to jest tak jakby legenda, ale chromotyk. pięćdziesiąt gemów już. Z tych, z tego karnetu dużo gemów daje. Dają. Big boxes. No i tyle. pięćdziesiąt gemów. Co możemy sobie kupić za pięćdziesiąt gemów, ludziska? O, Sandy! Za... Ja to kupuję! Ja kupię Sandy. pięćdziesiąt gemów. Zainwestować w karnet czy kupić przebranie? Zostanie mi dwadzieścia. Dobra, to w karnet. Lecimy z tym ostro. Dla wszystkich ziomów ostro. Bracie i siostry. Dla wszystkich ziomów ostro. A mogłem nie. Lecimy ostro. Dla wszystkich ziomów ostro. Bracie i siostry. Ciebie lecimy tu. O, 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 ostro. Damian otrzymuje od ciebie wsparcie w wysokości dwa tysiące kasy. No to sobie ulepszamy. Oczywiście nasze postacie, bo czemu by nie? Onani ulepszamy. Tak moje konto, ale tylu zadymiarzy. I to takich dobrych. Czekam na kolejny karnet i wbijam na ostatni dzień karnetu wszystko. Bo to jest drugi, ostatni dzień tego karnetu. Także jest superowo. Buliksona ulepszamy. To znaczy Bulakol dostaje od nas obrażenia. Nita tak samo. No i to by było tyle na, w tym odcinku. No, jeden dzień i dwadzieścia godzin. Także to by było tyle na koniec tego odcinka i siemanko i elo.